Dzisiaj, ósmego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, Ojciec Święty Franciszek mianował nowego arcybiskupa metropolitę krakowskiego. Został nim ksiądz arcybiskup Marek Jędraszewski, dotychczasowy arcybiskup metropolita łódzki. Zgodnie z kodeksem prawa kanonicznego biskup diecezjalny, który ukończył siedemdziesiąty piąty rok życia, jest proszony o złożenie na ręce papieża rezygnacji z zajmowanego stanowiska. Taką rezygnację złożyłem na wiosnę dwa tysiące czternastego roku. Wobec rozpoczętych już wówczas przygotowań do Światowych Dni Młodzieży dwa tysiące szesnastego w Krakowie, z woli Ojca Świętego podjąłem się dalszej posługi przygotowania tych dni. Kilka miesięcy temu przeżyliśmy Światowe Dni Młodzieży z Ojcem Świętym Franciszkiem. Niewątpliwie było to jedno z wielkich wydarzeń w historii Kościoła, a także naszej Ojczyzny. Przyszedł więc czas na zmianę. Witamy w naszej archidiecezji, to chciałem bardzo mocno podkreślić i powiedzieć, nowego arcypasterza, księdza arcybiskupa Marka Jędraszewskiego. Zapewniamy go już o oddaniu całego prezbiterium i ludu Bożego archidiecezji krakowskiej. Modlimy się o Boże błogosławieństwo w nowej misji powierzonej mu przez Ojca Świętego Franciszka. Powierzamy nasze modlitwy wstawiennictwu licznych krakowskich świętych, a wśród nich patrona archidiecezji świętego Stanisława Biskupa i Męczennika oraz protektora papieża Jana Pawła drugiego. Do czasu kanonicznego objęcia rządu w archidiecezji przez nowego arcybiskupa metropolitę będę sprawował z woli Ojca Świętego posługę administratora apostolskiego archidiecezji krakowskiej. Termin zmiany będzie uzgodniony z moim następcą, a także z nuncjuszem. W stosownym również czasie skieruję słowo do archidiecezji krakowskiej. Już dzisiaj chciałbym podziękować i już podziękowałem wszystkim współpracownikom, zwłaszcza księżom biskupom, pracownikom Kurii Metropolitalnej. Wyrazy ogromnej wdzięczności poprzez Was kieruję do umiłowanej archidiecezji. Dziękuję za zrozumienie i życzliwe wspieranie mnie we wszystkich poczynaniach duszpasterskich.
Wspólnie przeżyliśmy wiele ważnych wydarzeń, które zapisały się na stałe w historii Kościoła Krakowskiego. Wszystko i wszystkich zawierzam Matce Bożej, której uroczystość dziś obchodzimy. Świętego Jana Pawła drugiego proszę, aby otaczał nadal opieką naszą archidiecezję.